Witam serdecznie, jest ze mną Piotr Piwowarczyk, bramkarz Sprinu Regulice, drużyny, która jako pierwsza w tym sezonie wygrała w Woli Filipowskiej, czyli na terenie no cały czas lidera rozgrywek.
Udało się dzisiaj. Chłopaki w obronie przede wszystkim robili bardzo dużą robotę. Trzeci raz nam się udało zagrać na zero, za trzeci raz jeden zero, co świadczy, że w defensywie no, dobrą robotę robią. Udało mi się parę razy coś, coś odbić, w końcu chłopakom pomogłem. Cieszymy się ze zdobytych trzech punktów.
No właśnie, bo parę było rzeczywiście takich sytuacji i Wolanka też może rzeczywiście żałować, bo, bo okazję mieli, prawda, żeby no, no przynajmniej ten punkt yy, zdobyć w dzisiejszym spotkaniu.
Tak, no gdzieś od chyba sześćdziesiątej, sześćdziesiątej piątej minuty graliśmy w dziesięciu po czerwonej kartce dla, dla Pawła Jamry. No przycisnęli nas wtedy, więc wtedy po prostu już obrona Częstochowy była. Ale udało się. Tak naprawdę takiej klarownej sytuacji no, nie stworzyli za dużo. Dużo, dużo zagrażali, ale takiego jakiegoś sam na sam, czy, czy tylko dołożenia do pustej bramki nie było. Daliśmy radę.
Właśnie. Właśnie w pierwszej połowie momentami też chyba niepotrzebnie mniej było gry, a więcej takiej kopaniny, fauli.
Tak, tak. My, my się zagrzaliśmy, oni się zagrzali. Troszkę wtedy nieładny było przez chwilę obraz, obraz gry. Na szczęście udało się opanować nerwy i, i dowieść korzystny rezultat.
Właśnie pokazaliście dzisiaj, że na boisku potraficie cierpieć. Niemalże jak Atletico Madryt, Diego Simeone, tak porównując, ale rzeczywiście cofnęliście się i, i przez to chyba Wolanka też miała no, duży problem, żeby jakieś sytuacje...
Tak, tak. No, dostali, dostali piłkę i momentami nie wiedzieli, co z nią zrobić. Bazowali na, na długich piłkach. My się do tej pory strasznie męczyliśmy na wyjazdach. Nie szło nam to kompletnie. A chcieliśmy też w końcu udowodnić, że potrafimy zdobywać punkty nie tylko na, u siebie na boisku, ale też na boisku rywali. A że dzisiaj to gra z liderem była, to tym bardziej zwycięstwo cieszy.
Także coraz, coraz bliżej tego już samego szczytu tabeli. Trzeba też pamiętać, że macie jeszcze zaległe spotkanie bardzo prestiżowe, derbowe z M K S-em Alwernia.
Nerwowe. No, można powiedzieć mecz, mecz, mecz rundy, jeszcze na koniec.
Także przy dobrym, dobrych wynikach to, to rzeczywiście możecie gdzieś tutaj zakotwiczyć na zimę nawet na podium, prawda?
My przede wszystkim chcemy, chcemy grać swoje, nie mówimy o żadnych jakichś celach. Cel jest najważniejszy, spokojne utrzymanie, żeby nie było takiej nerwówki jak w tamtym sezonie.
No właśnie, bo w tym sezonie to mamy taką prawdziwą metamorfozę drużyny z Regulic. W tamtym <laughs> sezonie to praktycznie do końca była ta walka o utrzymanie, a teraz no nie ten sam zespół.
No chyba teraz już w dziesiątej czy jedenastej kolejce mieliśmy więcej punktów niż w całym tamtym sezonie. No przede wszystkim yy, myślę, że mieliśmy, mamy większe, może nie powiem odpowiedzialność, ale po prostu nie bawimy się już z tyłu. Jakieś takie nie wiadomo kiwanie się w obronie, co nam się zdarzyło. Nie tracimy już może nawet aż takich głupich bramek. No i to się przekłada na, na zdobycz punktów. W końcu się punkty zgadzają.